Szanowni Państwo, po raz kolejny chciałam Państwu przedstawić kilka, mam nadzieję, ciekawych pozycji książkowych. Pierwszą z nich jest najnowsza powieść Henrika Mankella Szwedzkie kalosze. Miłośników tego autora ucieszy zapewne fakt, że jest to kontynuacja wydanych kilka lat temu włoskich butów. Tym razem bohater Fredrik Welin, emerytowany chirurg, pewnej nocy budzi się w płonącym domu. Z trudem udaje mu się z niego uciec, jak się okazuje, w dwóch lewych kaloszach. Dlaczego tak się stało? Czy ten pożar był odosobniony, czy będzie ich więcej? Jeżeli są Państwo ciekawi, zapraszam do lektury. Druga dzisiejsza propozycja to Zemsta. Jest to drugi tom serii Fortuna i Namiętność, dobrze Państwu już znanej autorki Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk. Mamy tu bohaterów, których poznaliśmy w pierwszej części, skromną Zofię i namiętną Cecylię, których losy splatają się z bardzo burzliwą historią Polski. Czy uda się rozwiązać ich trudne relacje? Co stanie się z klątwą czarownicy? Jeżeli są Państwo ciekawi, wszystko znajdziecie Państwo w książce. Ostatnia dzisiejsza propozycja, jak Państwo pewnie widzą, jest dosyć pokaźnych rozmiarów. To książka Wiesława Weissa, Tomek Beksiński, Portret prawdziwy. Rodzina Beksińskich jest ostatnio dosyć popularnym tematem zarówno książek, jak i filmów. Natomiast tutaj mamy troszeczkę coś innego. Autor znał bowiem osobiście Tomka Beksińskiego i udało mu się nakłonić wiele osób, które do tej pory nie chciały się na jego temat wypowiadać, by to zrobiły. Wiele również powiedziało dużo więcej niż do tej pory. Jeżeli są Państwo ciekawi, jak tak naprawdę wyglądało życie Tomka Beksińskiego, myślę, że jest to idealna lektura dla Państwa. Wszystkich książek zaprezentowanych dzisiaj przeze mnie możecie Państwo szukać w naszych bielańskich placówkach. Znajdziecie tam Państwo również wiele innych pozycji, także wydaje mi się, że każdy znajdzie tam coś interesującego dla siebie.